Doradca mera Mariupola, Petro Andruszczenko, ujawnia, że Rosjanie porywają ukraińskie sieroty i wywożą je w nieznanym kierunku. Ukraińska rzeczniczka praw człowieka Ludmiła Denisowa przekazała, że według rosyjskich mediów do Rosji nielegalnie wywieziono ponad 150 tysięcy dzieci z Ukrainy. MSZ Ukrainy oskarża Rosję o nielegalną deportację do 2000 ukraińskich dzieci tylko z obwodów donieckiego i ługańskiego. To są internetowe nagłówki z ostatnich tygodni. Oczywiście wywożone są nie tylko dzieci, to po prostu bardzo szokuje, ale wywożeni są też dorośli. Całe rodziny znikają na terytorium Federacji Rosyjskiej. Dlaczego? Cześć, tu Skowron. Wywózki, zesłania, deportacje czy porywanie ludzi to jest stara rosyjska tradycja mająca kilkaset lat. Po prostu teraz wywożenie Ukraińców, masowe wywózki bardzo szokują, bo wydawało nam się, że takie rzeczy w XXI wieku są niemożliwe. Po prostu Rosji udało się wmówić światu, że się zmieniła. Jedne dane na teraz, na początek czerwca mówią, że liczba wywiezionych to 800 tysięcy osób, ale są też dane takie mówiące, że liczba Ukraińców porwanych w głąb Federacji Rosyjskiej to nawet 1,5 miliona. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, do wciśnięcia kciuczka w górę, gdyż to pomaga, by ten materiał zyskiwał w oczach algorytmów YouTube'a. A ten materiał to próba odpowiedzi na pytanie dlaczego? Dlaczego Rosja kradnie ludzi? Nikt nie rozumie Ukraińców tak jak my. Rosja zaczęła wywozić ludzi w głąb swojego terytorium w połowie XVI wieku, zaraz po tym, jak zajęła tereny na wschód od Uralu. Pierwszymi ofiarami byli jeńcy wojenni Iwana Groźnego IV. Polacy, Szwedzi i Tatarzy. A potem Rosjanie zsyłali albo na Syberię, albo do tzw. karnych batalionów rozsianych na terenie całego imperium. Zsyłano tam ludzi po każdym z naszych powstań. 1500 po powstaniu listopadowym. Po powstaniu styczniowym już 40 tysięcy zesłańców. Łącznie do początku XX wieku Rosjanie wywieźli 100 tysięcy Polaków. Tutaj w kraju Rosjanie mieli spokój z buntami. Duży plus. Tam na Syberii miał im kto gospodarować. To jest drugi duży plus. Pamiętajcie, że ci pierwsi zesłańcy to jest elita, to jest świetnie, świetnie wykształcona szlachta. To jest trzeci plus. A dzięki stworzonym tam świetnym warunkom część zesłańców zostawała na zawsze w Rosji, stawała się tamtejszą elitą. Kolejny olbrzymi plus. Przecież większość pierwszych badaczy czy odkrywców Syberii to są właśnie Polacy. Sytuacja zmienia się po rewolucji październikowej w 1917. Wtedy wywózki i ciężka katorżnicza praca stają się sposobem na fizyczną eliminację podbitych narodów. Ludzie znikają i giną, a to, co zdążą wypracować w głębi Rosji, służy imperium. To się wszystko Rosjanom po prostu zwyczajnie opłaca.
Tylko w latach 1937-38 z zagarniętych przez Rosję terenów wywieziono ponad 100 tysięcy Polaków, głównie kobiet i dzieci. Mężczyzn w większości wymordowano na miejscu. Teraz lata 40. XX wieku. Tutaj jedne dane mówią o 350 tysiącach wywiezionych, inne nawet o milionie ludzi porwanych w głąb Rosji. W kilka lat wywieźli 5 razy tyle ludzi, co przez kilka wcześniejszych wieków. Wywózki to jest dla Rosji czysty zysk. Darmowa siła robocza. To są po prostu niewolnicy. W samym tylko roku 45 z, jak to mówią, wyzwolonych polskich terenów wywieźli do pracy w zagłębiach węglowych 15 tysięcy górników. Spora część z nich trafiła do Zagłębia Donieckiego, które dzisiaj Rosja próbuje zabrać Ukrainie. Powtórzę, dla państwa rosyjskiego masowe porwania, wywózki to jest czysty zysk. Po prostu ekonomia. To dlatego teraz wracają do tej starej, sprawdzonej praktyki. Już teraz, w 2020, w marcu, zaraz po ataku na Ukrainę, wydano dekret nadzwyczajny nakazujący przesiedlenie 95 739 obywateli Ukrainy z tzw. Donieckiej i Ługańskiej Republiki Ludowej na tereny z dala od tych objętych wojną. Tam się pojawiają sformułowania typu zatwierdza się dystrybucję, podmioty składowe Federacji Rosyjskiej i tak dalej. I dekret wymienia 11 tysięcy przesiedlić na Syberię, 7 tysięcy na Daleki Wschód, 7 tysięcy na Kaukaz Północny i tak dalej, i tak dalej. Czyli po pierwsze, spore obszary Ukrainy, już te teoretycznie włączone do Rosji, przestają być ukraińskie powoli, a stają się rosyjskie. Dokładnie, stają się też prorosyjskie, bo większość tych wywożonych to są zwolennicy Ukrainy. Kolejny plus, prawda? Coś jak z Kubaniem. Kubań, nie wiem czy wiecie, 100 lat temu był w większości ukraińskojęzyczny. Ale dzięki wytrwałej pracy Rosji, dzięki jej działaniom stał się rosyjski. Kolejny potężny zysk dla imperium. Po drugie, Ukraińcy trafiają do na przykład Inguszetii, do Dagestanu, do Czeczenii, czyli tam, gdzie etnicznych Słowian jest mało. A Władimir Putin nie lubi takich terenów, gdzie etnicznych Słowian jest mało. To wszystko też wpływa na strukturę demograficzną danej republiki, bo im mniej jednorodna etnicznie, tym łatwiej imperium takim terenem, taką republiką zarządzać. Ale na wywózce ludzi najbardziej zyskuje Rosja na terenach już podbitych, bo minimalizuje przyszły opór Ukraińców. Czyli najpierw długotrwały ostrzał artyleryjski i rakietowy celów cywilnych na terenie przewidzianym do zajęcia. Potem po zajęciu terror i rzeź mieszkańców, dokładnie tak jak widzieliśmy w podkijowskiej Buczy, a na końcu wywózki. To jest stara, jeszcze mongolska szkoła podbijania państw. To jest stara mongolska szkoła eliminowania całych narodów. I nie ma znaczenia, że teraz w XXI wieku media pokażą to na całym świecie. I co z tego? Na końcu i tak wyjdzie prezydent Macron i powie, że pozwólmy z tego wyjść Władimirowi Putinowi z twarzą.
Za teorią, że Rosja miała to wszystko z góry zaplanowane, przemawia fakt, iż mieli przygotowane zawczasu listy ludzi do wyeliminowania lub wywózki. Dokładnie tak jak 80 lat temu w Polsce. Inteligencja, członkowie władzy, ludzie aktywni społecznie, czyli potencjalni przywódcy i członkowie ruchu oporu, tych należy pozbyć się jako pierwszych. Teraz na Ukrainie ma ich wyłapywać Rosgwardia. Nie ma znaczenia, czy taki człowiek zostanie zamordowany na miejscu, czy za pół roku zginie w kolonii karnej, czy też może osiądzie gdzieś w głębi Rosji na lata. Rosja w każdym z przypadków zyskuje. Obozy filtracyjne. Są takie instytucje niestety. To są miejsca, do których trafia ludność ukraińska z terenów zajętych przez Rosję. Jeden z takich obozów filtracyjnych działa na terenie byłej kolonii karnej w Ołeniwce w okolicach Doniecka. Co tam się dzieje w takich obozach filtracyjnych? Trwają przesłuchania i tak dalej. I teraz swoi, tak wynika z zeznań świadków, swoi mogą zostać, ludność prorosyjska, której się podoba zmiana władzy, zostaje, natomiast element podejrzany, że tak użyję określenia wykutego chyba gdzieś jeszcze przez NKWD w latach 40. czy 30., element podejrzany wyjeżdża, znika gdzieś w głębi Federacji Rosyjskiej. Element podejrzany, prawda? Takie techniczne określenie, a tak naprawdę za nim kryje się dramat setek tysięcy Ukraińców. Dziś nic jeszcze nie wiadomo o tych, którzy znikają na terenie Federacji Rosyjskiej. Jaki był los ludzi wywożonych w latach 40. XX wieku? Ano z danych naukowych wynika, że podróż w bydlęcych wagonach latem przeżywało 90% ludzi. 10% ginęło. Zimą umierała połowa transportów. Na szczęście wszystko na to wskazuje, że obecne wywózki nie mają na celu fizycznej eksterminacji narodu. Najpewniej. Po co więc Rosji ludzie? Ano Federacja Rosyjska ma problem demograficzny. Niska dzietność i wszechobecny alkoholizm. Rosja po prostu wymiera, szczególnie ta słowiańska. Rosja potrzebuje świeżej krwi. Rosjanie chcą tą wywożoną, porywaną ludnością zasiedlić swój daleki wschód. Dla Rosji Ukraińcy to, takie kolejne określenie, materiał ludzki. Że część za jakiś czas wróci, że uciekną? Pewnie tak. Ale w latach 40. ubiegłego wieku, 80 lat temu, wobec obywateli polskich porwanych przez ZSRR, wywiezionych w głąb Związku Radzieckiego, stosowano taką praktykę. Mówiono im, słuchajcie, podpiszcie taki dokument, że zrzekacie się obywatelstwa polskiego, że jesteście Rosjanami, to wasze racje żywnościowe będą dwa razy większe, w związku z tym i wy, i wasze dzieci nie umrzecie z głodu. Wielu podpisało. A potem, gdy w myśl porozumień międzynarodowych Polacy mogli opuścić teren ZSRR, no to tych akurat jako Rosjan Związek Radziecki nie wypuszczał.
I tu wracamy do wywożonych czy porywanych ukraińskich dzieci. Znikają całe sierocińce. Znikają dzieci, których rodzice zginęli podczas obecnej rosyjskiej agresji. Znikają dzieci z sanatoriów i znikają dzieci ze szpitali. Najczęściej po raz ostatni widziane są w towarzystwie rosyjskich żołnierzy. Dodatkowo, jak podaje ukraińska agencja informacyjna Ukrinform, Rosja dokonała zmian po pierwsze w procedurze adopcji dzieci, a po drugie dokonała zmian w procedurze uzyskania obywatelstwa Federacji Rosyjskiej. Te dzieci to jest taki po prostu prezent od Władimira Putina dla bezdzietnych par na terenie Rosji. Taki ukłon w ich stronę. Czyli ukraińskie dzieci, ukraińskie sieroty trafią albo w ręce Rosjan, albo co gorsza, po prostu, jak mówią specjaliści, zasilą rosyjskie sierocińce. A przypomnę, według samych rosyjskich mediów do Rosji wywieziono już ponad 150 tysięcy dzieci z Ukrainy. Ukraińcy mówią, że ta liczba to 200 tysięcy porwanych dzieciaków. Czyli problem z dzietnością w Rosji przynajmniej częściowo został rozwiązany. Tymczasem Ukraina i Litwa podpisały manifest z prośbą o pomoc w sprawie ukraińskich dzieci uprowadzonych przez Rosję. Został przekazany do ONZ-u, do UNICEF-u i do innych organizacji. I choć ONZ mówi o konieczności wszczęcia i prowadzenia dochodzeń, no to obozy filtracyjne wciąż działają, a Ukraińcy wciąż są wywożeni w głąb Rosji. Ukraina zaapelowała też do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża o pomoc w sprowadzeniu wywiezionych i powołała się na konwencję genewską zakazującą wywózek z terenów okupowanych. Ale Rosja oczywiście wszystkiemu zaprzecza. Nie, my nikogo nigdzie nie wywozimy. Aczkolwiek ciekawie wygląda jedna z depesz rosyjskiej agencji informacyjnej TASS. Tam pisze się o ewakuacji ludzi. I wśród ewakuowanych ma być, cytuję, ponad 200 tysięcy obywateli Federacji Rosyjskiej, 400 tysięcy mieszkańców Republik Donieckiej i Ługańskiej i 117 tysięcy z innych krajów. Zostali ewakuowani. Te 117 tysięcy to m.in. ci, którzy wpadli w pułapkę tzw. rosyjskich korytarzy humanitarnych z ostrzeliwanych, zaatakowanych terenów. To są ci, którzy wsiedli niestety do autobusów jadących na wschód, na wschód wywożących ludzi. To część z nich, niewielu, ale jednak, to części z nich udało się przedrzeć przez całą Rosję i przez zieloną granicę przedostać na Litwę albo do Finlandii. To właśnie oni, ci, którym się udało, opowiadają o prowadzeniu obozów filtracyjnych przez FSB, to jest dzisiejsze KGB. To oni opowiadają o przesłuchaniach, o zabieraniu telefonów, o zabieraniu dokumentów i o tym, że ludziom w obozach filtracyjnych wydaje się nowe, już rosyjskie papiery. Ci, którym się udało wydostać z Rosji, to niestety pojedyncze przypadki. O losie większości nic nie wiadomo. Mają trafiać na wschód, w głąb Federacji Rosyjskiej z kilkuletnim zakazem opuszczania miejsca relokacji. Czy Ukraina ich odnajdzie? Część na pewno tak. Ile osób na zawsze zniknie, zagubi się, zaginie wśród tych 17 milionów kilometrów kwadratowych tego największego państwa świata? Tego niestety nie wiadomo.
Z ponad 3 milionów ludzi wywiezionych w latach 30. i 40. Rosja wywoziła ludzi z każdego kraju, z jakim graniczyła i graniczy. Wtedy praca, głód, zimno i choroby zabiły prawie połowę. Połowę z ponad 3 milionów porwanych ludzi. Mam nadzieję, że los wywożonych teraz w głąb Rosji Ukraińców będzie inny, będzie lepszy. Dzięki za oglądanie, super, że byliście ze mną do samego końca. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, bo to dopinguje do jego rozwoju. Zachęcam do wciskania tych dzwoneczków, tych gwiazdeczek, łapek i tak. Sami wiecie, co robić, co ja wam będę mówił. Przemysław Skowron, ten Skowron, do usłyszenia i do zobaczenia.